Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj kieszonkę. Jest to kieszonka na butelkę, tak zwany WaterPocket. Będzie to Kryptek Mandrake w kordurze 500C. Wymiary tej kieszonki to 19 na 9 na 9 cm. Mamy tutaj na metce. No i teraz co tutaj, jak ta kieszonka wygląda? No, kieszonka ogólnie jest wykonana z kordury. Ten pas tutaj ściągający na górze jest wykonany no, z poliestru. Dodatkowo mamy ściągacz pod kolor kieszonki, sznureczek również. Tak wygląda przód tej kieszonki. Oczywiście no, każda może się delikatnie różnić, bo ten wzór też różnie się układa. Z tyłu, co mamy z tyłu? Też ściągacz na górze, kieszonka z kordury, system mole do mocowania do plecaka, czy do jakiejś torby, czy do czegokolwiek, co też taki system posiada, bo tutaj jeżeli tą kieszonkę chcemy zamocować, no to musimy też taki system posiadać. Innym sposobem jest tylko ewentualnie przyszycie na stałe takiej kieszonki, bo żadnej innej tutaj możliwości nie mamy. Jeszcze spód pokażę tej kieszonki. Na spodzie, jak widać, jest taka mała dziurka. Ta dziurka jest przeznaczona głównie do tego, żeby jak nam się coś wyleje w tej kieszonce, no najlepiej woda, to żeby nam to wyciekło i nie stała ta woda nam w kieszonce, więc po prostu sobie tędy ucieka. W środku kieszonka wygląda mniej więcej tak. Mam nadzieję, że tam dobrze widać, tam też tą dziurkę powinno być widać na dole. Zwykła, prosta kieszonka. Powinna wejść każda butelka 1,5 litrowa bądź mniejsza, chociaż z doświadczenia wiem, że też wchodzą butelki 2-litrowe niektórych producentów, nie wszystkich, bo niektóre są takie dosyć grube te butelki, ale te takie smuklejsze butelki bez problemu tutaj nawet 2-litrowe nam do tej kieszonki wejdą i będą się dobrze do plecaka trzymały. No cóż, dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam na nasze Allegro, kupujesz, login taki mamy, albo na naszą stronę kupujesz.pl. Tam te kieszonki można zawsze nabyć, jeżeli by takiej kieszonki nie było, też warto do nas napisać, jeżeli są dostępne tylko producenta, to w przeciągu jednego dnia jesteśmy w stanie taką kieszonkę dla Państwa załatwić. Dziękuję serdecznie za oglądanie i oczywiście pozdrawiam.